No i ruszyliśmy, w końcu żniwa. Zaczynamy żniwa od pierwszej działki jęczmienia. Dzisiaj kosimy tylko jedną, mamy godzinę prawie 18, więc tylko mamy plana zrobić tą jedną, 2,4 hektara. A jutro od rana od 10 gdzieś tak ruszamy w tą drugą działkę 7-hektarową. Jak widzicie, tutaj słoma będzie zbierana, jęczmień zapowiada się całkiem nieźle. Plony tutaj u nas okolica około 8 ton, nawet ponad, więc na tą suszę bardzo dobrze. Ja tam zawsze mówię, jęczmienie już tak nie dostawają podczas tej suszy. A my już pierwszy zbiornik sypiemy. W tym roku kosimy medionem. Kuzyn nam tutaj kosi i lecimy. Nie ma na dzisiejszym filmie werci, ale za to jutro będzie już, więc z jutrzejszego dnia będzie też film. Widzicie, jęczmień trochę po, jakby to powiedzieć, mojtany, można powiedzieć. Jestem ciekawy, jakie będzie ziarno. Jak wysypię tutaj, to sobie za chwilę wejdę do góry i zobaczymy te ziarno. Bo czy w ogóle będą parametry, przy takiej pogodzie też można było ciężko złapać parametry. Zaczynamy od odmiany Midnight. Ten jęczmień tutaj, powiem tak, o niego bałem się najbardziej, a póki co wygląda, że będzie fajny, ma długi kłos. Bałem się na niego, ponieważ z wiosny wyglądał bardzo źle, bardzo źle te burki, wszystko później tata tutaj dwa razy jechał z odżywką. Ratowaliśmy go i w miarę go tam udało się. Jak miał taki po prostu taki węzeł, słabo, słabo, jak puścił ten węzeł, to po prostu później zaczął ten jęczmień nieźle wyglądać. No więc, no mówię, co wam będę mówić. Wszystko okaże się, jak będziemy już, bo na pewno część będziemy sprzedawać. Cena niezbyt ciekawa, ale jeszcze na te dopłaty może uda się załapać, są tam do 15 lipca. Więc no i tak mieliśmy plana sprzedać i tak. Nie jest to cena jak w zeszłym roku, 1250, ale okolica między 650 a 700 tutaj u nas można dostać za jęczmień, mówię o cenie netto, ale trzeba złapać też te parametry, żeby nie było żadnych potrąceń. Dzisiaj 30 stopni, więc idealna pogoda na żniwa. Kombajny dzisiaj wszędzie praktycznie. U nas w wiosce się zaczęły wczoraj żniwa i w okolicy, więc dzisiaj już na całego każdy jęczmień kosi. Były poszczególni, niektórzy wyjeżdżali, jak mieli wcześniejsze odmiany, ale dzisiaj to już naprawdę na całego. Jak widzicie, Medion 310.
Pierwszy raz będzie na kanale u nas. No, dobra, objeżdża, to ja idę sobie wyskoczyć, zobaczyć, jak tam wygląda ziarno, więc widzimy się na przyczepie. Ziarno nie najgorsze, wielkościowo jak w zeszłym roku. W zeszłym roku parametry były, więc mam nadzieję, że w tym roku też będą. Więc pierwszy zbiornik wysypany. Tutaj od tego Mediona trzeba tak 2,5 zbiornika, żeby zasypać całą przyczepę. Wiadomo, że nie będzie tutaj 10. Więc na razie sypiemy do bina. Dzisiaj jest sobota. Który dzisiaj 8. Dzisiaj 8 lipiec, sobota. Będziemy sprzedawać dopiero po niedzieli. Pokosimy wszystko, wtedy będziemy sprzedawać. Jestem sam ciekawy, jak tu będzie to plonować. Jak zawsze człowiek chce jak najwięcej. Rok pracy nad tym przeleciało, powiem wam szybko. Jeszcze niedawno pamiętam opryski, wiosna, a tutaj już żniwujemy. No więc ziarno wygląda póki co nieźle. Możecie sami ocenić. Jest to jęczmień oczywiście wielorzędowy. Nowy materiał kupiony. Ja uważam i wiele razy mówiłem, że jednak na materiale siewnym nie można oszczędzać i nowy, jak jest nowy. Tylko trzeba sprawdzone odmiany kupować i jednak idzie dużo zaoszczędzić, jeśli chodzi o ochronę i tak dalej, więc póki co chyba zostaniemy przy kupowaniu materiału. Jest on droższy, w zeszłym roku był drogi, bardzo drogi, w tym roku może trochę tańszy. Zobaczymy. Chyba nie ma sensu badać, chyba będzie suchy. Wszyscy mają suche, więc czemu byśmy nie mieli mieć, to czuć w ogóle w rękach, że jest suchy jak pieprz. Ale sobie z ciekawości zbadamy, ile ma. Lecimy po kolejny zbiornik. Będzie to drugi zbiornik. Aż się rozpędziłem za bardzo. Dobra, lecimy z pierwszą przyczepą do żmiki, do bina sypać. Nie wiem, ile tu jest, szczerze mówiąc, nie będę zgadywać. Na pewno nie ma 10 ton, ale jedziemy wysypać, będzie na pewno przeważone, jak się uda oczywiście gdzieś tam sprzedać. Wtedy będziemy dużo mądrzejsi, więc pewnie w kolejnych filmach gdzieś tam przy uprawie pożniwnej będę może w stanie powiedzieć mniej więcej, ile można by się spodziewać. Teraz nie chcę tutaj gadać, też skosimy i wtedy pokosimy tutaj i wtedy będziemy coś tam mówiła, chociaż mądrzejsi troszkę. Tak, jakiś pędzior jedzie z kolesą klasa.
Podjechałem właśnie zetorkiem. Zbiornik już mamy wysypany. Teraz tutaj nam dosypię do pełna. Za chwilę polecę i wrócę. Metal Power tata w tym czasie składa. Mam nadzieję, że już będzie dobina, jakby to powiedzieć, dmuchnięte, wrzucone. I przyjadę tutaj i pewnie już więcej nie będzie. Ono zostało tyle, a to jest po prostu taki klin i będzie coraz mniej tego. Tutaj światłami mruga jeszcze raz. I no, i tak to wygląda. Już zrobiła się nam godzina 18:30. Można było. Tutaj jest jeszcze syn kuzyna i też nam pomaga. Nie? O, będziemy tutaj sypać. Nie, Kaziu? Tata będzie sypać teraz, co, Kaziu? Chodź, chodź tutaj. Pojedziemy zaraz, co? Zostawiłem szybce drzwi otwarte, naleci pewnie kurzu. Pytanie, czy wejdzie tutaj to. Będzie czubata. Ale jestem ciekawy, czy parametry są i czy waży dobrze to zboże. Czy będzie lekkie po prostu. Kaziu, chodź tutaj, za chwilę pojedziemy. Tam chcesz? Złamać? Chodź, jedziemy. Chodź. Jeszcze raz pokiwaj i idziemy. Lecimy wysypać. Powiem tak, szału nie ma.
Myślałem, że troszkę więcej będzie, tu faktem jest niecałe tam 2,4 hektara, ale no jednak nie będzie jakiegoś dobrego plonu. Wiadomo, nie chcę tutaj mówić nic, na pewno nie rekordowe. O, rekordowe już mieliśmy, niby ten jęczmień pomojtany, tak trochę połamany by się wydawało, że będzie ciężko. No chociaż jeszcze mówię, nie wiadomo jak tam masa tysiąca nasion, jak opadanie, jak wszystko i gęstość, i wtedy będzie wiadomo ile waży. Coś sprawdzę sobie wiaderko. Jak takie wiaderko ma tam blisko 10 kg, to znaczy, że jest ciężkie. A to takie swoje testy zrobimy. No, więc tak to wygląda. Tam tata leci z składaniem tego tandema. A ja już tutaj przyjechałem z Metal V i sobie pójdę, bo tam widzicie, mamy gospodarstwo kawałek tylko od domu. Ostatni zbiornik na tym polu i tutaj kończymy. Nie wiem, czy pojedziemy jeszcze próbować tam, zobaczymy za chwilę, co tam kombajnista powie. Powiem tak, nie ma tutaj szału, tak jak mówiłem wcześniej, ale też nie jest najgorzej przy tych kosztach, jakie tutaj ponieśliśmy. Powiem tak, lecimy jeszcze tam na pole. Jedziemy objechać dookoła sobie i namucić że dwie przyczepy jeszcze. Mamy godzinę 19:20, zanim przejedziemy. Będę musiał jechać i zablokować drogę, bo nie będziemy ściągać headeru. I szybko tak przejedziemy, żeby to było bezpieczne. Na ile będzie. I jak to się mówi, będziemy kosić dalej sobie. Tylko to tutaj zawiozę, nie mam tutaj pełnej tej przyczepy. Mówię, tutaj za duży kosztu na jęczmień nie ponieśliśmy w tym roku. Można pewnie było zrobić lepszą ochronę. Zrobiliśmy jeden zabieg grzybowy plus dokarmianie dolistne, nic więcej nie robiliśmy, powiem szczerze. Pod korzeń nic nie poszło, żadnego nawozu. Oszczędnie, bo wiecie sami, jaki był nawóz drogi. I po 300 kg sale. I jesteśmy już na drugim kawałku. Przejechaliśmy sobie bezpiecznie, ładnie. Zaczęliśmy kosić i tak. Tutaj mamy dwie odmiany, ale to wam wspomnę w kolejnych filmach. Na tym vlogu będzie wszystko, więc kolejny film będzie z tego pola właśnie, jak już będzie Wercia nagrywać, a tutaj to wszystko na tym filmie. Nie jest to drugi vlog, ale można powiedzieć, że żniwa już zaczęte na dobrego. Więc na razie do następnego filmu ze żniw.